Tych mistrzostw, a więc Sławek i Sławko, chłopcy symbolizujący Polskę i Ukrainę. Murawa przykryta specjalną materią i pasy tkaniny, które są w barwach narodowych Polski i Ukrainy, które symbolizują powitanie przez dwa kraje gospodarzy. Piłka na środku boiska okazała się kryć w sobie fortepian, zasiada za nim węgierski pianista 30-letni Adam György i gra etiudę A-moll op. 25 Fryderyka Chopina. Do Adama Györgya dołącza włoski DJ Karmatronic, który wnosi tutaj element bardziej współczesny. Razem tworzą utwór oparty na motywach utworu Fryderyka Chopina.
8 stadionów, które w tej chwili pojawiło się na płycie boiska, to są oczywiście stadiony, które będą gościć te mistrzostwa. 4 w Polsce, 4 na Ukrainie. Adam György, zanim rozpoczął karierę muzyczną, grał w reprezentacji Węgier w futsalu, czyli halowej piłce nożnej, a więc sztuczki piłkarskie nie są mu obce. Proszę spojrzeć na trybuny, tam z udziałem publiczności tworzą się flagi wszystkich 16 uczestników turnieju. 16 państw, których reprezentacje tu wystąpią, a na łukach stadionu wielkie hasło Respect, czyli szacunek. Jedno z podstawowych haseł UEFA. W tym krótkim widowisku uczestniczy prawie 800 tancerzy, wolontariuszy z ponad 60 krajów. Tworzą tutaj logo całego turnieju, doskonale nam znane.
No i w ten sposób dokonuje się powitanie całej piłkarskiej Europy, a także wszystkich kibiców na świecie przez organizatorów najważniejszego turnieju w dziejach polskiego futbolu Michel Platini, prezydent Ukrainy pan Janukowycz. I za chwilę na murawę wrócą piłkarze. W tym czasie zostanie z niej zdjęta ta olbrzymia płachta, która miała chronić trawę przed uszkodzeniem przez wykonawców tego niedługiego, ale przecież ciekawego widowiska. Już za chwilę zamiast płachty pojawią się tam olbrzymie flagi Polski i Grecji, a hiszpański sędzia Carlos Velasco Carballo wyprowadzi obie drużyny na murawę.